Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie w Środzie Wielkopolskiej na tym wspaniałym wydarzeniu, które jest, można powiedzieć, zwieńczeniem 120 lat działalności tej kolejki, kolejki wąskotorowej, która Średzian woziła przez wiele lat w różne strony, można powiedzieć. Głównym punktem to był oczywiście Poznań, ale przecież ta kolejka docierała w wiele miejsc i dzisiaj dzięki tym oto wspaniałym ludziom, ludziom, którzy się zaangażowali jako towarzystwo.
Z wielką radością witam Państwa na tej imprezie. Towarzystwo Przyjaciół Średzkiej Kolejki Pana. Przyjaciół, no właśnie przyjaciół.
Lokomotywy w tej chwili dopływają na stację i za chwilę zaczną pojedynczą prezentację. Wszystkie pojazdy będą miały okazję zaprezentować WMC 003. Jest to maszyna mała, niepozorna, ale bardzo często niezbędna przy wykonywaniu tak zwanej czarnej roboty w torach. Ten pojazd powstał w warsztatach kolei dojazdowych bydgosko-wyrzyskich w Koronowie w roku 1982. Jest to tak naprawdę maszyna wykonana sposobem gospodarczym z wykorzystaniem powszechnie dostępnych elementów. Lokomotywa ta należy do Pierwszej serii tak naprawdę lokomotyw spalinowych produkowanych dla polskich kolei na tor o rozstawie 750 mm. Lokomotywy o typie fabrycznym WLS 150 produkowano w latach 1960-1969 i dysponowały one mocą 150 koni. Lokomotywa LYD2 numer 63, którą 2 lata temu zakupiliśmy tak naprawdę z prywatnych środków i ją odremontowaliśmy w tym roku w maju. Wreszcie ona wróciła do pełnej sprawności. Lokomotywa otrzymała nowy silnik spalinowy, otrzymała też wiele ładnych. Powoli na stację Środa Miasto wspina się nasz drogi gość ze stacji Muzeum Sochaczew, z Sochaczewskiego Muzeum Kolei Wąskotorowych. Ten uroczy parowóz to jeden z nielicznych zachowanych parowozów wąskotorowych zbudowanych przed II wojną światową w warszawskiej spółce akcyjnej budowy parowozów. Jest to przedstawiciel typu Wilno, skonstruowanego dla PKP na zlecenie ówczesnego Ministerstwa Transportu. I na przełomie lat 20. i 30. Wyprodukowano 21 takich maszyn, z których w powojennej Polsce pozostało 11.
Tymczasem ten sygnał pneumatyczny syreny to wcale nie była lokomotywa jakaś klasyczna. To także jest nasz parowóz, parowóz PX48 numer 1756. Co ciekawe, jest to konstrukcja parowozu tak naprawdę blisko spokrewniona z parowozem, który właśnie podjechał pod peron, z PX-em 29. Dzięki szczęśliwym.
Tymczasem zbliża się już do nas kolejna maszyna, widać kłęby dymu wydobywające się z wąwozu pomiędzy zabudowaniami cukrowni. To jest tak naprawdę kolejny parowóz typu PX48. Jest to druga z naszych maszyn, która jest tak naprawdę naszą chlubą i wielkim powodem do dumy. Parowóz ten jest pierwszym całkowicie odremontowanym, razem z kotłem w warsztatach Średzkiej Kolei Powiatowej. Tak naprawdę to była nawet nie naprawa, to była rekonstrukcja. Ten kolejny gość, który przybył bardzo długą, ponad 700-kilometrową trasę z Bieszczadzkiej Kolei Leśnej, by zaszczycić nas swoją obecnością. Jest to nieduży parowóz typu las, który na co dzień stacjonuje w Cisnej Majdanie, gdzie prowadzi pociągi turystyczne w zgoła innym niż tutaj u nas w Wielkopolsce krajobrazie. To była seria prostych i niedużych trzyosiowych tężaków przeznaczonych przede wszystkim na koleje przemysłowe, produkowanych w latach 47-58 przez Chrzanowski Fabrik. Powstało ich aż 640 egzemplarzy. Była to najliczniejsza seria parowozów wąskotorowych produkowanych w Polsce, ale tylko niewielka ich liczba była przyjęta na stan polskich kolei państwowych. Głównie pracowały one właśnie w zakładach przemysłowych i tak naprawdę dzięki niemu, można powiedzieć, Polska funkcjonowała, ta polska gospodarka mogła działać przez wiele dziesięcioleci.
Ale pluje. Środa, Słupia, to jest Słupia Środa. Jak się skończy Środa Słupia, to tu jest Słupia Środa.
Tak jest, Adam, nagrywaj, nagrywaj, Adam.